No tamto drzewo jest, jest, jest wyższe.
Nie jest tak.
Józka tutaj na wysokości tego filara,
Ja tu gdzieś.
Aha.
ja tutaj przy, na, przy oknie.
Nie, że ty jesteś aparat, to my wiemy, ale...
Bo, tak, bo on i tak to potem kadrował, wiesz? Bo, on to jest, bo to jest przycięte zdjęcie.
No, tak, nie, bo to wiesz... A, ja tak stoję.
Ale w tą stronę.
Ty, a ja coś pokazuję tam?
I ktoś się tam pokazuje, no.
Do flakona stoisz.
No tak.
A tak ja coś pokazuję?
No tak jakbyś trzymał ten, ten mikrofon, bo tak mniej więcej.
A ty gdzie stoisz?
Ja tam za Krzyśkiem.
Kurwa, czterdzieści lat temu, ja pierdolę.
Zobaczymy, jak wyjdzie.
Ile miałeś lat? piętnaście? Nie.
No, czterdzieści lat temu to miałem
czterdzieści lat temu? To na pięciolecie?
Ale, ale ile włosów miał, nie?
dwadzieścia.
Las włosów. Zaczynaliśmy przy współudziale naszego wspaniałego kolegi, przyjaciela, prezesa Romana Sipa. On był całym y, y, inicjatorem, motorem napędowym i z możliwością zadziałania, co było bardzo dziwne wówczas i dziś wydaje się to niezrozumiałe, że w czasach Gomułki, bo to były jeszcze czasy Gomułki, on y, przekonał władze jarocińskie, ażeby kupić kamery, y, kamery ósemki wówczas, nawet mieliśmy szesnastkę czeską Ładę, Admirę, przepraszam, którą można było napę- była napędzana silnikiem y, akumulatorowym. Władza całkowicie nas nie kontrolowała, bo ona nam ufała, a myśmy robili to, co uważaliśmy za słuszne i z tego jesteśmy dumni, bo udało się zachować naszą tożsamość i robiliśmy w zasadzie to, co nam, co wyśmy, wy, wymyśliliśmy w niedzielę, w niedzielne popołudnie, w niedzielne do południa i tak dalej, i tak dalej. Robiliśmy wiele rzeczy, które do dziś nie musimy się wstydzić.
Zajęliśmy się dokumentem. Próbowaliśmy jakby podrobić polską kronikę filmową, ale na naszym lokalnym rynku. Dlaczego? Dlatego, że to można było puszczać po jakimś czasie. Dzisiaj media muszą to robić na bieżąco. Kto pierwszy, ten lepszy. Myśmy nie mieli wtedy konkurencji. Nawet po miesiącu materiały, które pokazywaliśmy, były ciekawe, bo nikt tego przedtem nie widział.
Kręciło się na materiałach najczęściej orwowskich o, o czułości dwadzieścia jeden D I N. No to była taka czułość, no porównywalna w tej chwili do, do kamer cyfrowych i tak dalej, to jest zupełnie inne odniesienie, ale to była taka standardowa e, czułość. No nie było tego za dużo, gorzej już było potem przy kolorze, bo była czułość jeszcze niższa, także wymagało większej, większej ilości światła. No i to już jest taka anegdota, że jak jechaliśmy gdzieś na, na jakąś imprezę, gdzie wymagało dużego doświetlenia, a mieliśmy takie zestawy, dwa komplety po cztery nitrafoty pięćset watowe i dwa halogeny po tysiąc watowe, Czyli razem było to sześć K W, czyli w każdej jakiejś tam świetlicy czy, czy, czy gdzieś tam, to bezpieczniki siadały na wejściu, a to było to minimum, co było nam potrzebne do nakręcenia na taśmie tej niskoczułej.
Wywoływanie filmów czarno-białych i kolorowych robiliśmy na miejscu, u siebie w klubie. Składniki, czyli wywoływacz, odbielacz i tak dalej, to było wszystko składane u nas. Żeśmy kupowali te y, odczynniki w składnicy hurtowej w chemii. No i no nie tylko, a w Poznaniu, ale również z Warszawy coś było ściągane. No i żeśmy to mieszali tak jak w, zgodnie z receptą. No i się wywoływało.
Swego czasu jedynym takim y, punktem, gdzie można było wywoływać filmy czy tam zdjęcia y, kolorowe, było, to było, nazywało się to Centralne Laboratorium Usług Fotograficznych w Bydgoszczy, gdzie się wysyłało, wy, wy, wysyłało materiały do wywołania. No i zrobiliśmy taki eksperyment, że wzięliśmy fragment taśmy, wysłaliśmy im do wywołania i drugą część zostawiliśmy u siebie. Wysłaliśmy do nich i nam tak skopali, to znaczy przysłali nam tę część, którą wysłaliśmy do nich, a tę pozostałą, tę drugą część, to były takie akurat materiały nieistotne, ale te, które, które, które po prostu y, chcieliśmy skonfrontować y, z ich pracą.
No to były próbki, no po prostu.
Pierwszą część wywołaliśmy sami, eksperymentalnie, zgodnie z recepturami Orwo. Wówczas książka, miligramy, gramy i tak dalej, wszystkich chemikali, do każdego wywoływacza wchodziło po pięć, dziesięć wręcz chemi-, odczynników chemicznych, żeby powstał wywoływacz czarno-biały, potem kolorowy, odbielacz, wszystkie przerywacze i tak dalej, i tak dalej. I okazało się, że ten film zrobiony u nas, w naszym laboratorium, w naszej ciemni fotograficznej, był o niebo lepszy jak materiał wy-, wywołany wówczas przez to profesjonalne laboratorium.
Montaż odbywał się ręcznie, brało się pół metra taśmy, sekunda to było dwadzieścia cztery klatki, to było tyle, to była sekunda na ekranie. To się odcinało, no to dwie sekundy, to tyle. Montowało się, drapało się emulsję klejem octowym, druga sklejka i to. To myśmy tak robili, a potem mówię, w Warszawie jak byliśmy w, w, w tym, w telewizji, to mieli już na skocz. No to już była Ameryka dla nas wtedy, nie? Że jak im sklejka puściła, to wrzucał, przyklejał i skoczem leciało, tak? To już była dla nas Ameryka. Nie, nie, nie mieliśmy nigdy tego w, w klubie, także to wszystko było ręcznie, a najgorsze, pierwsza ten, puszczamy film powiedzmy trzydziestominutowy, bo takie też mieliśmy, i pierwsza sklejka puszcza.
I cała taśma, bo nie można było zatrzymać, i cała taśma idzie na <laughs> ziemię. I leci, z tego się robi taka kupa tego, tego filmu, który potem trzeba było nakręcać, no ale nie można było wstrzymać projekcji.
Poczuliśmy taki niedosyt, że nie wszystko jest pokazane, no bo nie dało się wszystkiego pokazać i nie wszystko było pokazane tak, jak my byśmy chcieli, z tych materiałów, które zostały. No i okazało się, że nawet za, można kupić kamerkę za około tysiąc złotych, że można kupić program do obróbki filmów, do, do montażu za niecałe trzysta złotych. I żeśmy sobie te rzeczy zakupili i stąd była możliwość jakby powrócenia do tego, cośmy robili wcześniej. Gdyby nie ówczesna, dzisiejsza technika, to by nie było możliwe. No, kto by dzisiaj tam gdzieś szukał ciemni, chemikali i tak dalej.
No, kamery Krasnogorsk to była kamera na sprężynę, którą trzeba było po każdym ujęciu nakręcać, bo nakręc- jedno nakręcenie sprężyny to było trzydzieści sekund i za, po każdym ujęciu trzeba było to nakręcać. Natomiast Admira, która była elektryczny, miała napęd, ym, mia, robiła nam takie psikusy, że jak siadało napięcie w tym, to spadała częstotliwość klatek i potem na filmie się okazywało, że <laughs> cała sekwencja szła w przyspieszonym tempie.
Dzisiejsza technika w stosunku do tego, co myśmy mieli, to są cuda. I tak jest. No, dzisiaj komputer zrobi wszystko. Wtedy, jak się nie doświetliło filmu, albo się prześwietliło, to tylko można było płakać, albo to wyrzucić.
To już nie było.
Nie było żadnej możliwości. Dzisiaj komputer potrafi zrobić cuda. Nie? Odwrócić obraz nie ma problemu. Wykadrować nie ma problemu. Troszkę może jakość straci na, straci na jakości, ale da się wykadrować. A jak się robi w cztery K, to nawet na jakości nie straci. U nas tego nie było. Jak ktoś źle skadrował, kicha. Trzeba było się już z tym jakoś tam oswoić. Nie? Puścić albo nie puścić. Jak zabrakło taśmy w kamerze, no to był taki przypadek. Nie? Otwarcie szkoły w Żerkowie. Operator tak się rozpędził, że na moment wmurowania aktu erekcyjnego nie starczyło taśmy. Nie? Najważniejsze rzeczy. No tak było.
Żeby nie, nie pan Sip i sprzęt i tak dalej, no trochę nie, no trochę władze tam pomogły, ale na materiały, na chemikalia, na to, no to czasami się było, trzeba było ściepnąć, bo, bo nie mieliśmy żadnego dofinansowania, nie mówiąc o profitach takich z tytułu tego, nie, nie,
Zresztą mieliśmy, mieliśmy w nazwie amatorski, także o profitach nie można było mówić. Na działalność no w sumie no nie mamy grosza. Musimy coś, musimy, no, znaczy dokładamy, bo chcemy.
też, też dokładamy.
No to, to, nie, to nie jest tak, to nie jest tak, że to jest przymus, jest po prostu chcemy.
No tu trzeba, no tu kabelek, tu jakiś tam coś tego, no tu, tu.
No.
Drugą kamerę kupiliśmy przecież za nasze pieniądze. To są drobniutkie pieniądze, no nie, nie, nie mówię o jakichś wielkich pieniądzach. Ale to jest takie, no dla mnie to jest, to jest, to jest podstawowe hobby, innego na razie nie mam. Może się zmieni, zobaczymy.
Chciałbym wrócić jeszcze do, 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 do tej cyf-, do, do zwykłej i ten obrobić sobie film cały, mam całą ciemnię przecież z powiększalnikiem, wszystko, a sprzęt mam taki, że ho, ho, że ktoś by się zdziwił, że, że, że takim sprzętem dysponuję.
I jak, i jak tu z takim pracować? No, jest czterdzieści lat do tyłu. Nie?
No.